Witamy w trzecim module lekcyjnym Akademii Wolontariatu Lokalnego. Dziś porozmawiamy o przygotowaniu diagnozy lokalnej przed podjęciem decyzji o obszarach działania organizacji. Czasem wydaje nam się, że wiemy, czego potrzebują inni, że wystarczy dobre serce, by pomóc. Ale wolontariat, który naprawdę zmienia rzeczywistość, zaczyna się nie od działania, tylko od słuchania. Diagnoza lokalna to słowo, które brzmi poważnie, ale w praktyce oznacza coś bardzo prostego. Zrozumienie ludzi wokół nas. Ich codziennych trosk, marzeń i małych przeszkód, które czasem potrafią być ogromne. To rozmowa z sąsiadką, która mówi, że jej syn nie ma gdzie spędzać popołudni. To spotkanie z seniorem, który chciałby nauczyć się obsługi smartfona. To ankieta w szkole, pytająca uczniów, co naprawdę ich stresuje. To wreszcie uważne patrzenie na to, co w naszej społeczności działa, a co nie. Bo dobra diagnoza to nie tylko lista problemów. To także mapa zasobów. Kto potrafi pomóc? Jakie mamy miejsca, przestrzenie, talenty, energię? Czasem wystarczy połączyć ludzi, którzy już chcą działać, tylko jeszcze o sobie nie wiedzą. Kiedy w ProCivium uczymy diagnozy lokalnej, zawsze powtarzamy: nie naprawiaj świata, którego nie znasz. Najpierw go poznaj. To właśnie w tym poznaniu rodzi się odpowiedzialność, bo wtedy każda inicjatywa, każdy projekt, każdy pomysł ma szansę trafić dokładnie tam, gdzie jest naprawdę potrzebny. Dlatego zanim zaplanujesz działanie, usiądź z zespołem, porozmawiaj z mieszkańcami, zrób krótką ankietę albo mapę zasobów swojej gminy. To nie biurokracja, to empatia w praktyce. Bo tylko ten, kto słucha, potrafi naprawdę pomóc.